Zadanie dla elitarnych, czyli pewniaczek maturalny. Dla jakiej wartości parametru m podane proste są równoległe? No generalnie zwróćmy najpierw na uwagę, że mamy pierwiastek trzeciego stopnia, a może to być zapisane jako pierwiastek z 2 plus 1 do trzeciej. Podobnie dzieje się z drugim pierwiastkiem. Wszystko nam się pięknie skróci do dwójeczki, no czyli prosta może zostać zapisana jako 2m kwadrat x plus 1. Następnie to, co jest przy prostej g, zwróćmy uwagę, że pięknie nam się skróci no do 2 do drugiej, czyli do 4, a zatem prosta g może być przedstawiona jako 4mx minus 2. No i przypominamy sobie, kiedy proste są równoległe, no a przecież wiemy, że ich współczynniki kierunkowe no mają być sobie równe. Zatem tak naprawdę przyrównujemy do siebie ich współczynniki i otrzymujemy piękne równanie, z którego wychodzą nam dwie odpowiedzi, no 0 i 2, czyli finish. Potrzebujesz elitarnych korepetycji? Chcesz zostać lekarzem lub inżynierem? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.